Bez krawata w Radiu Jard.
Włodzimierz Aleksiejuk, szef K S Kaliber Białystok jest gościem Radia Jard. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Przed nami superfinał Polish Open Kaliber dwa tysiące dwadzieścia cztery, coroczna impreza o dużym rozmachu i z naprawdę ogromnymi sportowymi emocjami. Proszę powiedzieć, jakie strzeleckie zmagania będziemy mieli okazję oglądać.
Dzisiaj już rozpoczynamy strzelanie mikstów, czyli to są w parach mieszanych. Aktualnie jest to już konkurencja olimpijska, czyli strzela kobieta i strzela mężczyzna. I to jest taka ta, ta jeszcze jakby rozgrzewkowe strzelanie. Jutro mamy strzelanie eliminacyjne do superfinału Polish Open, a w sobotę będzie ten taki telewizyjny superfinał, gdzie można będzie go oglądać i na YouTubie, a w niedzielę w ramach retransmisji na T V P Sporcie o piętnastej trzydzieści i na, na telewizji lokalnej naszej białostockiej.
To największa impreza strzelecka tutaj w Europie Środkowo-Wschodniej?
Znaczy, być może gdzieś ktoś i ma więcej zawodników w trakcie y, imprezy, ponieważ nasza hala nie jest w stanie przyjąć więcej jak czterystu kilkunastu. Tak do czterystu dwudziestu to jest absolutny, absolutny maks, co jesteśmy w stanie w ciągu tych czterech dni przerobić. Natomiast y, nie znam żadnej imprezy na świecie, y, która, w której no, jest nagrodą główną samochód osobowy, więc <laughs> to też jest taki miły akcent. Nie chcę skłamać, bo edycja jest już imprezy dwudziesta piąta, a samochód y, bodajże siedemnasty.
Mhm.
Bo rzecz jasna nie od pierwszej edycji to było, trzeba było troszkę urosnąć, żeby, żeby można było sobie na coś takiego pozwolić. Musiały przyjechać kadry narodowe z innych krajów, więc tak naprawdę to te kadry narodowe innych krajów dają prestiż też tej imprezie, nie?
To powiedzmy w takim razie, kto o ten samochód rywalizować będzie?
Będą rywalizować sportowcy, ale to poczynając tak od Estonii, przez Łotwę, Litwę, Polskę, Ukrainę, Rumunię, Węgry, wypadli, wypadły Indie. Przysyłali nam do rezerwacji hoteli już swoje bilety lotnicze, niestety <laughs> wiz nie otrzymali, nie, będzie tym razem bez Hindusów, ale oni uczestniczyli już kilkakrotnie u nas. Są to zawodnicy czołowi i mistrzowie świata, i aktualni, i byli, i medaliści olimpijscy. Wprawdzie Siergiej Kulisz to jest wicemistrz, dwukrotny wicemistrz olimpijski z Rio i z Paryża, ale w strzelaniach na pięćdziesiąt metrów. Natomiast praktycznie zawsze był w finale tutaj, walcząc również w tym, tym karabinie pneumatycznym. Więc są to nazwiska absolutnie z czołówek finałów Pucharów Świata.
A reprezentanci Polski też będą?
Będą Polski, będą Kalibra i rzecz jasna, Kalibrowicze już czterokrotnie wygrali.
No i ktoś tam się odgraża, że po raz kolejny powalczy, albo że już samochód stary trzeba zmienić.
Okej. To w takim razie powiedzmy o tym, jakie umiejętności trzeba mieć, żeby wygrywać taki indywidualny konkurs, bo trzeba przyznać, on nie jest zbyt typowy.
Tak, panie redaktorze, to nasz superfinał jest typowo, to nie jest finał olimpijski. W niedzielę rozgrywamy, w sobotę jedną konkurencję olimpijską, finał, a w niedzielę rozgrywamy siedem takie typowe finały jak na olimpiadzie, czysto sportowe.
Mhm.
A to jest tak, połączony sport z najwyższymi, absolutnie wręcz olimpijskimi emocjami, z show, żeby, żeby było to po prostu widowisko. I no, pierwszy strzał zawodnicy oddają wspólnie, odpada dwóch najsłabszych, dalej pojedynczo i e, bez względu na to, co się wcześniej wydarzyło, ktoś, kto ma najsłabszy strzał, po prostu odpada. I czasem e, odrobina szczęścia pomaga gdzieś tam wejść kilka, ale to jest tak, że sześć razy to szczęście, <laughs> tak jak sześć razy w totka trafić się raczej się nie udaje. I jeszcze nigdy nie wygrał jakiś słabeusz. Zresztą nigdy słabeusz nie trafił tam do tego superfinału. Tam przejście eliminacji jest mega trudne, bo ze zwycięzców konkurencji, które będą jutro rozegrane, to tylko mężczyzna, i, i, jeden mężczyzna, jedna kobieta wchodzi do finału, a następnie jest też bardzo podobna eliminacja w półfinale. Więc też jest to takie trudne, emocjonujące i stawiające zawodnikom mega duże obciążenie psychiczne. I to sobie trenerzy cenią bardzo.
Mhm. Duże obciążenie psychiczne, no bo tutaj wymagana jest po prostu ogromna precyzja, prawda?
To jest <laughs> precyzja w oddaniu strzału, ale w tym sporcie, jak w ogóle chyba w każdym dzisiaj, głowa decyduje w dziewięćdziesięciu pewnie pięciu procentach. Na Igrzyskach Olimpijskich tam nie ma słabych zawodników. Nasza Ola była dwudziesta, ale mistrzyni olimpijska z, Pary, z poprzednich igrzysk z Tokio była dwudziesta pierwsza, rekordzistka świata była dwudziesta siódma. Tam naprawdę nie ma słabych zawodników. Tak samo u nas w superfinale nie ma słabych zawodników. Są to zawsze albo mistrzowie, medaliści Europy, świata, czy medaliści Igrzysk Olimpijskich i e, e, technika oddania strzału jest opanowana przez nich wszystkich absolutnie. Kto w tym dniu potrafi wyłączyć głowę i skupić się tylko na wykonaniu pracy, na wypracowaniu tego strzału, ten y, wygra y, nagrodę główną.
Mhm.
Natomiast tam, gdzie nastąpi moment rozkojarzenia, <laughs> nawet na chwilkę, to jest już pozamiatane, już nie ma strzału bliskiego stuprocentowej precyzyjności.
A z ciekawości zapytam, którą z poprzednich edycji pan wspomina najmilej?
Oj, <laughs> trudne pytanie. Ja osobiście jako ten, który organizuje, zorganizował ten sztab, fantastyczny sztab, fantastycznych ludzi. To jest co najmniej setka ludzi, bardzo ciężko pracuje tygodniami, żeby ta impreza się odbyła. Jestem skupiony na technicznych, organizacyjnych, żeby po prostu wszystko wypaliło. No i, i dzięki temu zaangażowaniu tych ludzi i tego szefa tam na górze, to wszystko jakoś <laughs> wychodzi dobrze. Myślę, że chyba najlepsza była to wówczas, gdy po raz pierwszy Kalibrowicz, czyli Kalibrowiczka, wygrała te auto. Chyba to było ten pierwszy raz, kiedy my, Kalibrowicze, to auto zdobyliśmy. A bo później tak już to staje się jakby takie, no... no to, <laughs> tak, <laughs> trudno to powiedzieć.
Rutynowe.
Ale z szesnastu cztery wygrane przez Kalibrowiczów naprawdę świadczy to y, dobrze o naszych Kalibrowiczach i naszych trenerach.
I o wysokim poziomie całej drużyny.
To jest.
To jeszcze na koniec naszej rozmowy w takim razie te kilka słów przypomnienia, zaproszenia, co, gdzie i kiedy.
Wszystkie strzelania odbywają się w Zespole Szkół Rolniczych, ulica Księdza Suchowolca w Białymstoku. I no cóż, najciekawsze wydarzenie, jakim będzie, to, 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 to jest godzina dziewiętnasta, więc tam trzeba już być o osiemnastej na hali. Wstęp jest wolny na hali Zespołu Szkół Rolniczych. Jeśli nie będzie miejsca na dole, to jest tam antresola fajna taka, jest bardzo dobra widoczność z tego miejsca. No i w niedzielę finały olimpijskie na mniejszej hali tam obok, też bardzo emocjonujące. Kogoś, kogo interesuje sport czysto olimpijski, też zapraszamy na te wydarzenie, ponieważ naprawdę można dużo podejrzeć, obejrzeć, dotknąć. Będzie pani Renata Mauer-Różańska, będzie jako ekspert, komentator, ale będzie również dostępna dla ludzi, którzy zechcą zamienić kilka słów, porozmawiać, może jakie, jakieś zdjęcie zrobić. Także naprawdę emocji będzie bardzo dużo. Zapraszamy.
Zapraszamy bardzo gorąco. Włodzimierz Aleksiejuk, szef K S Kaliber Białystok, był gościem Radia Jard. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
Bez krawata w Radiu Jard.